Witajcie kochani w kolejnym Q&A na moim kanale. Kiedy wy to oglądacie, jestem aktualnie na wakacjach, więc nie ma vlogów. Na bieżąco tutaj nic się nie pojawi, ale to Q&A po prostu nagrałam wcześniej, żebyście mieli w połowie mniej więcej moich wakacji jakiś film na kanale, żeby to tak po prostu nie zostało bez niczego, z przerwą. Ale zapraszam Was na mojego Instagrama, który Wam się tutaj gdzieś wyświetli, ponieważ tam się o wiele więcej dzieje. Jestem tam aktualnie bardziej aktywna, czy na story, czy zdjęcia. Będziecie mogli widzieć na bieżąco, co się u nas dzieje, co aktualnie robimy i gdzie jesteśmy, między innymi na wakacjach. Także serdecznie Was zapraszam, a my zacznijmy odpowiadać na pytania. Pierwsze pytanie to jest stricte do Bartka, ale on odpowiadał mi na to pytanie, więc odpowiem po prostu moim głosem, ale jego słowami. Bartek nie żałuje, że to nie syn. Jeżeli jesteście na bieżąco, wiecie, że spodziewamy się drugiej córeczki, która tutaj ze mną siedzi w brzuszku. I czy Bartek nie żałuje, że to nie syn? Jak to Bartek powiedział, wszystko mu jedno, byleby było zdrowe. O to mu chodzi w tej całej sytuacji. Nie żałuje, gdyby był syn, to by się tak samo cieszył. Jak jest teraz druga córeczka, to tak samo się cieszy. Jest dla niego naprawdę wszystko jedno. Mi też tym razem było wszystko jedno. Ja już to mówiłam, że za pierwszym razem, jak spodziewaliśmy się Aurorki, no to bardzo chciałam córkę, bo bałam się takiej sytuacji, że ja nigdy nie zostanę mamą córeczki. A stanie się tak, że stanę się mamą dwóch córeczek, co w ogóle dla mnie jest moim największym marzeniem, takim, który myślałam, że jest po prostu nieosiągalne, nie będzie osiągalne, że tym razem będzie po prostu syn. Ale tak jak mówię, nam było wszystko jedno i Bartkowi również. Przez to, co przeszliśmy, przez tą stratę, w sumie dwóch ciąż, ale jedna po prostu była u ginekologa potwierdzona, że jest ten pęcherzyk, no to na dobrą sprawę w Bartkowi wszystko jedno i żeby było po prostu zdrowe, na ten moment jest zdrowe i żeby tak zostało. Kupujesz ubranka, czy wystarczy Ci to, co po Aurorce? Ja ostatnio robiłam, jak byliśmy u rodziców, przegląd totalny ubranek dla noworodka i te większe, stricte co po Aurorce, czyli rozmiar 80-86. Ja robiłam totalny przegląd i wywalałam wszystko, co mi się nie podoba, co już wiem, że nie będę używać, co jest poplamione, a to, co jest zdatne jeszcze do użycia, jest w miarę takie ok, ale nie dla nas, już nie jest w moim stylu. Mam tutaj w workach do wystawienia na VINTED, więc tam Was też zapraszam, bo już tam część wystawiłam. No a to, co mi się po prostu podoba, no to po prostu zostawiłam. W sumie nie mam jakiejś takiej potrzeby, żeby kupować te ubranka w rozmiarze 56 czy 62. 62 to ja powiedziałam nawet na vlogu, że koniec, basta, ale pewnie coś tak dostanę, <laughs> bo mam tego bardzo dużo w rozmiarze 62. 56, no to w sumie brakuje nam pajacyka, Takiego jakiegoś ładnego, w rozmiarze 50 no jest bardzo tego mało, więc też pajacyki głównie, bo my strzelamy po prostu na pajacyki, bo przy Aurorce nam się po prostu sprawdziły na początku pajacyki, żadnych bluzeczek, bluz, cały taki komplet typu spodenki jakieś dresowe, to tylko bluza, totalnie nie, nam się to totalnie nie sprawdziło, bodziaki, pajacyki, to po prostu było idealne, plus jakieś spodenki, skarpetki, ale musi być po prostu bodziak, żadna bluzka, bo do nas to po prostu jest nieprzyjemne, mam wrażenie też, że noworodkowi jest strasznie niewygodnie w tym. W sumie nie mamy żadnej takiej potrzeby, żeby coś kupować, że coś musimy kupić, bo nie mamy, ale wiadomo, że chęć jakaś tam jest i coś tam pokupuję troszeczkę, ale tak jak mówię, nie w rozmiarze 62, bardziej celuję w rozmiar 50, 56, bo to nam jest bardziej potrzebne, jakieś właśnie pajacyki, ale to jest bardziej taka chęć kupienia czegoś nowego, ładnego, ale nie przymus, że trzeba, bo nie mam. Będziesz nagrywać vlogi po porodzie, czy zrobisz przerwę? Z Aurorą nagrywałam od razu i tutaj też planuję nagrywać. Oczywiście zobaczymy, jak to wyjdzie. Na dobrą sprawę w praniu, bo nie jestem w stanie powiedzieć, co będzie się działo w październiku, ale wstępnie będę nagrywać. Też bym chciała taki nagrać dłuższy vlog z ogólnie porodu, że się zaczęło, na przykład, tak, jeżeli no, będzie samoistne zaczęcie się porodu, coś tam po szpitalu też ponagrywać, jak ja się czuję tak na bieżąco, a nie tylko tam przybitki czy coś, ale tak jak mówię, to wszystko może wyjść w praniu, bo nie wiem, jaki będzie teraz ten poród, prawda? Nie jestem w stanie powiedzieć, czy będę miała cesarkę nagłą, bo coś, czy będę rodziła siłami natury i będziemy siedzieć na przykład te 8 godzin w szpitalu, dopóki po prostu na przykład mała się nie urodzi. Nie wiem, zobaczymy, ale wstępnie po porodzie chcę dla Was nagrywać normalnie, bo nie chcę robić chyba sobie takiej przerwy, ale tak jak mówię, zobaczymy, jak to wyjdzie w październiku. Czy drugie imię też będzie nietypowe? I kolejne pytanie też w związku z imieniem, czy wybraliśmy imię dla córeczki? Z tym imieniem mamy lekki problem. Albo, nie wiem, mieliśmy, jesteśmy już na takiej dosłownie chyba końcówce, że chyba to jest to imię. Mam nadzieję, że na wakacjach klepniemy i będzie ok, ale dużo perypetii nam to imię przysporzyło. I czy będzie nietypowe? Od razu tak powiem. Ciężko powiedzieć, czy będzie nietypowe, bo wszystkie nietypowe, które mi się podobały, takie oryginalne, typu właśnie jak Aurora, Bartkowi się nie podobają, więc takiego imienia nie będzie, ale na naszej liście mamy aktualnie dwa typy, które są polskie, ale To jedno jest bardzo rzadkie, to drugie troszeczkę wyżej niż Aurorka na dany GOV 2024, bo ja tak sprawdzałam. Jest troszeczkę wyżej niż Aurora, to jedno, a to drugie jest bardzo, bardzo poniżej. Jest gdzieś tam w samej niszy tych imion i chyba wygra to mniej popularne, ale tak jak mówię, zobaczymy, kiedy będziemy w 100% pewni, to się z Wami na pewno podzielę tym imieniem. Mam nadzieję, że nie będzie takiej sytuacji, że po porodzie dopiero wybierzemy to imię. Mam nadzieję, że wybierzemy po prostu to imię wcześniej, ale mieliśmy sporo trudności, żeby wybrać jakiekolwiek. Bardzo ciężko, naprawdę, nawet nie <laughs> wiecie jak. Jak jedno imię mieliśmy, to nagle przestało nam się podobać. No i nagle wpadło po prostu, gdzieś tam zobaczyłam na TikToku czy gdzieś to imię, które jest w naszym top 1, tak na dobrą sprawę, to mniej znane. A potem nagle pojawiło mi się na puszce coli, ja to tak bym powiedziała, na puszce coli pojawiło mi się to drugie imię i już zaczęły się wątpliwości. I nie wiemy. Zobaczymy. Mam nadzieję, że w końcu dojdziemy do jakiegoś konsensusu i wybierzemy to imię przed porodem. Naprawdę bym bardzo chciała. Bardzo bym chciała na wakacjach zamówić tabliczkę i już po wakacjach się z Wami tym imieniem podzielić. Zobaczymy. Naprawdę nie sądziłam, że będzie nam tak ciężko wybrać imię dla drugiej córki. Bardzo często mówisz w filmikach tak na dobrą sprawę, przez co teraz ten zwrot z tobą mi się kojarzy. <laughs> Też się na tym łapię, że bardzo często mówię tak na dobrą sprawę to coś. Ale dziękuję, że ten zwrot się ze mną kojarzy. <laughs> W Kiku są fajne stroje kąpielowe na duży biust. Polecam. Domyślam się na pewno, tylko że tam po prostu wzory, no nie na mój wiek. Ja się tak nie czułam za bardzo, ale też nie mam takiego jakiegoś super dużego biustu. Tylko no on albo potrzebuje jakiegoś takiego, potrzebuje fiszbin, albo po prostu do mocnego zabudowania. Ja nie mogę mieć za bardzo odkrytego tego biustu, bo po prostu mi się wylewa. Ale ogólnie dzisiaj przymierzałam mój kostium różowy z zeszłego roku i nie uwierzycie, zmieściłam się, nawet z brzuchem. Zmieściłam się, co było dla mnie dużym szokiem, nawet w brzuchu. Po prostu te paski boczne, które były na maksa ściągnięte, wiecie, rozłożyłam i no po prostu ma tutaj brzuszek łatwiej, że tak powiem, ale zmieściłam się nawet z biustem, więc w sumie mam 3 kostiumy. <laughs> Ale ten czarny, który kupiłam, po prostu się przyda, bo to jest klasyczny czarny kostium, więc Więc jest okej, on się przyda. Rzeczy po Aurorce sprzedaliście, że kupujecie od nowa wyprawkę, wózek, łóżeczko i tym podobne. Jeżeli chodzi o kupienie dostawki, to my sprzedaliśmy kosz Mojżesza, w którym Aurora spała na początku, tak maks 3 miesiące chyba. Tam siedziała po prostu przy nas, wiecie, w pokoju i w salonie w sumie, bo tam mieliśmy salon, no to tam był ten kosz Mojżesza. Ale już przy drugim dziecku zdecydowałam się na kupienie dostawki, która posłuży nam do 6 miesiąca, dopóki dziecko nie będzie, wiecie, wstawać, coś w tym stylu, bo tą dostawkę można obniżyć, więc łóżeczka takiego dużego nie potrzebujemy na już. Nie zdziwcie się, że w pokoju nie będzie łóżeczka od razu. Od razu o tym mówię, żebyście się też nie zdziwili na vlogach, że po prostu nie ma łóżeczka. <laughs> Na przykład, bo nie wiem, czy uda nam się finansowo to tak super zgrać, żeby kupić jeszcze to łóżeczko przed porodem. Zobaczymy, ale tak jak mówię, nie jest to koniecznością, bo będzie spała w dostawce nasza druga córeczka. Jeżeli chodzi o kupienie wózka, to ja bardzo chciałam mieć nowy wózek, ale ze względu głównie na spacerówkę. Nasza spacerówka z tego 3 w 1 całego zestawu jest strasznie duża. Strasznie dużo miejsca zajmuje. Gondola też, ale to z gondolą jakoś da się to ogarnąć. Tylko głównie chodzi o to, że i stelaż jest oddzielnie, i spacerówka jest oddzielnie. Gondola, no to wiadomo, gondola jest oddzielnie i spacerówka jest oddzielnie, ale bardzo mnie denerwowało to, że ja nie mogę z całej spacerówki złożyć w jedno i po prostu schować do samochodu, tylko każdy element muszę oddzielnie ogarniać, odpiąć spacerówkę i dopiero wtedy stelaż złożyć. Chciałam coś takiego małego, kompaktowego, coś, co będę mogła po prostu złożyć na raz, a nie będę musiała to rozdzielać. Na ten moment zdecydowaliśmy, że gondoli nie będziemy kupować całego nowego wózka. Tamten wózek na razie jest, ale będziemy zbierać na spacerówkę. Nową spacerówkę albo używaną spacerówkę. Będziemy zbierać na taką spacerówkę, którą da się złożyć po prostu w jedno, a nie każdy element oddzielnie. Wtedy cały ten wózek sprzedamy, a że gondola posłuży nam do tego 5-6 miesiąca, no to jeszcze troszeczkę czasu mamy na spokojnie, żeby uzbierać na nową albo używaną spacerówkę, taką jaką będziemy chcieli, taka, która spełni nasze wymagania. Co do fotelika, jeżeli na przykład o to chodzi, to my mieliśmy z zestawów 3 w 1, a on nie ma żadnych testów robionych 3 w 1. Kiedyś przy Aurorze w ogóle tego nie rozumiałam, nie wiedziałam, o co chodzi, nie skupiałam się na tym w sumie, ale teraz moja wiedza jest po prostu troszeczkę większa, więc zdecydowaliśmy się na tego Cybexa, bo wiemy, że jest jeden z najbezpieczniejszych, bardzo ciężki, ale bezpieczny, a to dla mnie po prostu było najważniejsze, żeby drugie dziecko było po prostu bezpieczne w tym foteliku. Więc nie sprzedaliśmy, oprócz oczywiście kosza Mojżesza, Ale wózek mamy. Tylko, no, tak jak mówię, będziemy zbierać na spacerówkę. Nową, inną spacerówkę. W tym roku wakacje też z rodzicami, Mazury. Tak, wakacje również z rodzicami, żeby spędzili czas z nami, z małą, żeby korzystali po prostu z tego czasu, no bo my przyjeżdżamy raz w miesiącu do nich. A poza tym, no to też my możemy spędzić razem z rodzicami po prostu czas, fajnie spędzić ten czas i sami też pokorzystają z tego, że wyjechali gdzieś, a nie siedzą na miejscu. No i tak, Mazury oraz morze. Na sam koniec naszych wakacji 4 dni nad morzem spędzimy. Gdzie? To zobaczycie, czy to na Instagramie, czy to później na YouTube. Mam wrażenie, że schudłaś w tej ciąży. Wyglądasz super. Dziękuję bardzo. Ogólnie tą ciążę zaczęłam z mniejszą wagą niż z Aurorą, bo z Aurorą dochodziłam do prawie 68 kg, jak zachodziłam w ciążę. Tutaj ważyłam 63, jak zachodziłam w ciążę, więc jest ta różnica. Może jakaś nie super duża, ale jednak po mnie to widać. Plus najniżej jak schudłam, jak już byłam w ciąży, to najniżej jak schudłam, to była waga 59. Piątkę zobaczyłam w ciąży z przodu, więc tak, to było najniżej. No ale aktualnie waga wróciła i ważę 63,4. Waga idzie w górę, bo też zaczęłam więcej jeść. Ja też widzę po sobie, że mój organizm potrzebuje więcej tego jedzenia. W pierwszym trymestrze chyba to się w ogóle nie zmienia, nie powinno się zmienić żadna kaloryczność, zapotrzebowanie. W drugim chyba tak delikatnie się podwyższa, chociaż nie jestem pewna, czy nadal nie powinno być na tej samej, albo to właśnie delikatnie się podwyższyć. No a w trzeciej, no to już się podwyższa ta zapotrzebowanie kaloryczne, więc na razie idę ku górze. To, co schudłam, już mam przy sobie i idę ku górze, nie wiem ile przytyję. Trochę się tego obawiam, ale no co ja mam zrobić, tak? No nie zatrzymam, nie będę się odchudzać w ciąży, bo to nie jest ten czas. Tyle, ile przytyję, to przytyję, po prostu. Staram się jeść z umiarem i naprawdę nie przesadzać. Tak jak przez jakiś czas, tam do, nie wiem, 20 tygodnia, bym powiedziała, mniej więcej, ograniczały mnie nudności, bo jak za dużo zjadłam, to było mi niedobrze. To tak już teraz te nudności minęły. Nie mam tych nudności i nie mam takiego uczucia, że jakbym mogła jeszcze jeść. Wiecie, o co chodzi. Nie jest mi po prostu niedobrze, jak za dużo już zjadłam. Wiecie, o co chodzi. No, to coś takiego. Ciężko to wytłumaczyć, ale Nie, moje dziecko już mnie nie hamuje. Podzielisz się kosztami, ile wyniosła Was wyprawka dla drugiej córki? W sumie tego zbytnio nie liczyłam, więc nie wiem. Ciężko, znaczy troszeczkę liczyłam to, co muszę jeszcze kupić. Nie wiem, może Wam wyliczę to, co potrzebowaliśmy mniej więcej, oprócz ubranek, bo tego, no ja tego już nie liczę, nie liczyłam ubranek, ale mogę mniej więcej coś takiego spróbować zrobić, to co już kupiliśmy, czyli właśnie fotelik, tą dostawkę, juki na przykład, te rzeczy, to mogę Wam policzyć i po prostu, nie wiem, pod koniec ciąży, po porodzie Wam to pokazać, nie wiem, albo w filmie wyprawkowym. Nie wiem, mogę spróbować, zobaczymy, jak to wyjdzie. Cześć, czy będzie haul ze wszystkimi rzeczami na start dla drugiej córki? Taki filmik wyprawkowy chyba planuję nagrać, co ogólnie, wiecie, będziemy używać przy drugiej córce, albo po prostu stricte torbę do szpitala. Totalnie nie wiem jeszcze, jak to ugrać. Jeszcze nie mam wszystkiego, więc no nie powiem. Zobaczę w czasie, czy będę to nagrywać, czy nie będę tego nagrywać. Ogólnie taki haul będziecie widzieć na vlogach, ale bym chciała chyba stworzyć taki ogólny film z wyprawką dla dziecka. Jak z mową Aurory mówi więcej nowych słów? Tak, zdecydowanie jest poprawa. Nawet pani logopeda na ostatnich zajęciach mówiła, że widzi różnicę, że da się bardziej z nim dogadać. Nadal mówi po swojemu dużo, ale jest więcej słów. Na przykład jeszcze próbuję mówić zamiast mama to mamusia albo musia, bo mamusia. No pojawiło się sporo tych nowych słów, naprawdę sporo tych nowych słów w ostatnim czasie. Jest tam taka nadzieja, że ona się naprawdę rozgada za moment dosłownie. Ona po prostu potrzebowała chyba tyle czasu na rozgadanie się, ale jest lepiej, zdecydowanie jest lepiej, bo da się z nią już dogadać. Czy robicie teraz jakieś przemeblowanie z okazji narodzin drugiego dziecka? Przemeblowanie w sumie nie, bo zostajemy tutaj, mamy tą nową kanapę, więc w sumie nie będziemy zmieniać pokoi, nie wiem, rozdzielać dziewczynek, my znowu wracamy tam, nie, nie, nie. Dziewczynki są w jednym pokoju i będziemy ogarniać po prostu pokój dziewczynkom. Na przykład malowanie ścian, dekoracje, wiecie, no przygotowywanie ogólnie pod narodziny dziecka, czyli właśnie komoda. My kupiliśmy też tę komodę właśnie, to też coś, co kupiliśmy, ale w sumie to nie mieliśmy, a potrzebujemy po prostu, potrzebowaliśmy nowej komody, kolejnej komody, żeby po prostu dwójkę dzieci i nas pomieścić. Więc jakiegoś takiego przemeblowania robić nie będziemy, po prostu będziemy ogarniać pokój dziewczynkom. Czy planujesz karmić piersią? I tu Was zaskoczę, bo planuję, ale KPI, czyli karmienie piersią inaczej, czyli odciąganie laktatorem. Karmienie piersią nie jest dla mnie, ale chcę spróbować karmienia właśnie laktatorem, właśnie odciąganym mlekiem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Chcę spróbować.
I nie daję sobie takiej presji, że muszę. Zobaczymy po prostu, jak to wyjdzie. Ale chcę kupić też laktator, więc on też jest na mojej liście wyprawkowej. To, co trzeba po prostu kupić. Zobaczymy. Czemu kopiujesz przyjaciółkę? Macie wiele takich samych rzeczy. Ja bardziej się rozwodzić tutaj nad tymi oskarżeniami nie będę. Wiem, o co konkretnie chodzi. Wiem, o kogo chodzi. Nie będę się po prostu publicznie nad tym rozwodzić, wypowiadać, bo po prostu szkoda mi mojego czasu, mojej energii na to. Po prostu nie ma co się nad tym publicznie rozwodzić. Dla mnie, że ta osoba napisała to w anonimowych, albo jak ona twierdzi, ktoś inny, w anonimowych, nie napisała tego do mnie, tylko w anonimowych oskarżenia, jest dla mnie już po prostu, wiecie, nie na miejscu.
Musa. Musa. Musa.
Ale mogę powiedzieć jedynie tyle, że z wymienionych rzeczy, które ta osoba mi wymieniła, że niby kopiuje, są absurdem. Są dziwne, że to niby kopiuje. Nie baliście się kosztów przy drugim dziecku? To mnie tylko powstrzymuje, żeby mieć drugie, chociaż już bym chciała. Nie mieliśmy nigdy takiego czegoś, że nas coś by powstrzymywało, chociaż co prawda finanse nas by jakąś tam w pewien sposób powstrzymywały, ale wiedzieliśmy, że tym razem jest inna sytuacja, że ja liczę te pieniądze, że ogarniam to w jakimś tam stopniu, udaje nam się mimo wszystko oszczędzać i odkładać na nasze tam, wiecie, rzeczy, które chcemy, na które trzeba odkładać i tak dalej, ale wiedziałam po prostu, że damy radę. To było coś takiego, że po prostu damy radę. Sytuacja też zmieniła się trochę na naszą niekorzyść, no ale nie mamy na to wpływu, nie mieliśmy na to jakoś super dużo wpływu. Po prostu jesteśmy szczęśliwi z tego, co mamy i że dajemy radę i nie marudzimy, nie powstrzymuje nas to przed spełnieniem jakichś tam marzeń. Zrobisz jakiś haul czy film ze stylizacjami, ze swoimi ciuchami, nie tylko dla dzieci. Wiecie co, spróbuję coś takiego ogarnąć, może po wakacjach coś takiego po prostu nagram dla Was. I to by były wszystkie pytania. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za właśnie aktywność na Instagramie, jeżeli chodzi o te anonimowe pytanka. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie już po wakacjach. Cześć!